Witam, to Aristejo. Przede mną trzy bardzo trudne pojedynki, ale nim do nich doprowadzimy, warto będzie zainwestować runki. I tu właśnie bardzo mi zależało na tym, aby rozwinąć dywersję na drugi poziom, a przyszłościowo nawet na trzeci, gdyż teraz wrogie oddziały z prawdopodobieństwem dwadzieścia procent stracą pierwszą turę. I przed rozpoczęciem walki powstaną dwie pułapki, a nie jedna jak do tej pory. Reszta punktów się przyda. Nie będziemy na razie tego rozdawać. Teraz chciałbym się do fortecy przedostać. W tym celu muszę troszeczkę odciągnąć moich przeciwników. Tutaj na pewno nie chcę zombiaczków. Duszki tym razem też nie. Na pewno kupimy chochliki oraz szydercze chochliki. Bardzo się przydadzą. Czyli tak, życie całkiem przyzwoite, dwie kulki ognia, istota mroku, demon. Demoniczne istoty z innego świata posiadają następujące cechy. Wrażliwość na mróz minus dwadzieścia pięć procent do odporności. To nie powinno być problemem, jeśli walczymy z krasnoludami, tak myślę. Ochrona przed ogniem pięćdziesiąt procent do odporności. Eee, wrażliwość na boskie ataki światłości sto pięćdziesiąt procent obrażeń. Niewrażliwość na niektóre zaklęcia. Obrona zwiększa się o pięćdziesiąt procent na arenach pokrytych lawą i zmniejsza o pięćdziesiąt procent na zaśnieżonych. Miotacz ognia, no to właśnie tu jest informacja o tych dwóch pociskach, które, które mają niezależny czas odnowienia, uderzenie i powrót. Bardzo fajna umiejętność, znaczy właśnie zdolność, pozwala jednostce zaatakować i wrócić na pierwotną pozycję, nim przeciwnik zdąży kontratakować. I brak kontrataku, przeciwnik nie ma szansy na kontratak. Amok. Amok nagromadzony w walce wzmacnia oddział i przyspiesza czas odnawiania jego talentów. Każde dziesięć punktów amoku zwiększa bazowy atak i obronę oddziału o dziesięć procent. Każde dziesięć punktów amoku daje również oddziałowi szansę dwadzieścia procent na zmniejszenie czasu odnowienia talentu o jeden. Jeśli czas odnawiania skróci się, oddział Wydaje pięć punktów amoku za każdą turę o skróconym czasie odnawiania. Działania wpływające na wartość amoku, czyli wrogi atak to plus dziesięć do szesnastu. Użycie talentu, który nie zadaje bezpośrednich obrażeń osiem do dwunastu i otrzymanie obrażeń cztery do sześciu, ale ja bym wolał jednak, żeby moje jednostki nie otrzymywały obrażeń. Hmm, no i to jest dosyć ważne, sześć, znaczy sześć, cztery punkty ruchu. Natomiast um, szydercze chochliki mają jeszcze więcej życia. Szybkość niestety tylko trzy. Hmm. I dochodzi im drwina. Drwi z przeciwnika poziomu od jeden do czterech, który nie wykonał jeszcze ruchu, wprawiając go w złość. Rozzłoszczony przeciwnik stara się natychmiast zabić drwiącą z niego istotę. To jest bardzo, bardzo przydatne. Może nawet w tej bitwie mm, zobaczycie to. I tu wszystko jest to samo, co było. Teraz się trzeba dobrze zastanowić, czy ja potrzebuję taką armię. Na pewno chcę mieć więcej węży. Powiedzmy, że dwa jajeczka, bo to i tak przekroczy, ale nie jest to problem na chwilę obecną. To ustawienie mi się nie podoba. Powinno wyglądać w ten sposób. Nie wiem, czy chcę szkielety łuczników. Hmm. Powiedzmy, że tu jeszcze zamienimy. I wydaje się być optymalnie. Hmm. Dobrze, teraz chodzi o to, żeby krasnoludki odciągnąć od stada i to się właśnie udało. Hmm. Jeśli chodzi o przeciwników, to widzę tutaj tylko jedną nową formację, z którą nie mieliśmy jeszcze do czynienia, brygadzista. Bardzo dużo punktów życia, a tak nawet całkiem przyzwoity. I posiada taki talent bicz poganiacza ta jednostka. Oddział od pierwszego do trzeciego poziomu o najniższej prędkości otrzymuje plus dwa do szybkości i plus dwa do inicjatywy na następującą liczbę tur, czyli tu dwie akurat. Tylko krasnoludy mogą otrzymać tę premię. Następnie oddział kontynuuje turę. I raz to może użyć. Tutaj wiadomo, istota światłości, widzenie w ciemności. Wódz, to jest coś nowego. Górnicy w armii, czyli ta jednostka i ta.
E, otrzymują plus sto procent do podstawowego ataku i obrony. Hmm. Gdy górnicy strajkują, jednostka jest rozzłoszczona i otrzymuje plus jeden do prędkości oraz inicjatywy oraz plus sto procent do szansy zadania trafienia krytycznego. No i zawziętość. Oddział pamięta wszystkich, którym udało się go zaatakować. Gdy walczy z kimś takim, zadaje o dwadzieścia procent więcej obrażeń. Po wywarciu zemsty uspokaja się i usuwa winowajcę z czarnej listy. Hmm. I teraz tak, yy, moja taktyka walki będzie się opierała na tych trzech polach. Gdyż zauważcie, że, że te pułapki są niezbyt szczęśliwie ulokowane. Może się zdarzyć, że jednostki ominą je, ale jeżeli byśmy tutaj z tych, powiedzmy, jednostek stworzyli linię i, i chochliki szydercze użyłyby drwiny, to wtedy jednostka nie będzie mogła się tędy przedrzeć, więc będzie musiała zawrócić i wtedy jest szansa, że wpadnie w pułapkę. Ale póki co mm, wspomnę jeszcze o nowej metodzie nagrywania tych pojedynków, bo chodzi o to, że no tu nie ma pewności na zwycięstwo, a ja chciałbym bez strat własnych, mogę w głupi sposób stracić na przykład węża czy coś w tym rodzaju i musiałbym zaczynać to wszystko od nowa, więc ja będę po prostu e, zaczynał pojedynek w ten sposób, że będę omawiał taktykę, będę omawiał nowe jednostki i w tym momencie będzie następowało cięcie i będę dostawiał już e, filmik, na którym osiągnę sukces. Miejmy nadzieję, że tym razem nie będzie to konieczne, że wygramy już przy pierwszym podejściu i właśnie spróbujmy. Oto znowu jestem. Niestety poprzednia próba się nie udała. Zauważcie, że zmieniłem troszeczkę ustawienia, które wydaje mi się teraz bardziej optymalne. Czyli tak, na początek spróbujmy zdziesiątkować. Jest szansa na zabicie dwóch albo siedmiu. Podejrzewam, że będzie dwóch. Aj! Mm, czyli poszło lepiej niż poprzednio. Dobrze, tu oczywiście kulka ognia. Osłabiamy przeciwników. Tutaj, zanim rzucę, warto będzie zająć pozycję, gdyż, jak wiecie, chcemy utworzyć tutaj linię bojową. Powiedzmy, że tak. I stąd można rzucać. Chodzi o to, że najprawdopodobniej żadna z tych jednostek nie pofatyguje się do pułapki i musimy zawrócić. A właśnie w tej chwili osiągamy coś takiego, że jednostki, które będą tutaj podążały, będzie można zawrócić za pomocą drwiny. Tu nic. I tak mi się wydaje, że chyba zawrócę tych tutaj. Tutaj pomału się wycofujemy. Oczywiście warto by było tutaj zatruć, a co?
No właśnie. Mhm. Tutaj też się niepokojąco zaczyna dziać. Czyli tak. Wycofywanie tej jednostki nie miałoby sensu, gdyż szybkość dwa, a poza tym wykonała już swój ruch. Nie możemy. Tutaj mm, pułapka jest w zasięgu. Czy tak, przesuniemy się troszeczkę bardziej tu może i użyjemy. Tylko że jeszcze pomyślmy przez chwilę, bo jednak chciałbym tu osłabić. A, zawsze to coś. Dobrze, i użyjemy drwiny. No i miejmy nadzieję, że jednostka tu wpadnie. Gorzej jak pójdzie naokoło. I pięknie. To są bardzo duże straty. Tu yy, powiedzmy sobie szczerze, że ja już tak za bardzo tej linii tutaj nie potrzebuję. Wolałbym, żeby ta jednostka uderzyła w wampirki. Może nawet wampirkami wyjdę na powitanie. A cztery. Można by stąd. Hmm. Albo właśnie wycofać tu i rzucić kulką. Tutaj. Może jednak tu. I kulka. Mhm. Natomiast wampiry mogłyby albo tu opanować pole, albo tu i poczekać na zbliżenie. Nie, nie, to jednak to pole opanujemy. Tutaj poczekamy, może coś się fajnego wydarzy. Hmm, tutaj musimy się cofać. No cóż, bijemy. Bardzo liczę na moje chochliki. No tu się zaczyna robić niepokojąco. Byłoby hmm, dobrze. Ja no muszę teraz coś zrobić, a za bardzo nie mam co, więc nic nie zrobimy.
Tutaj czary na początek. Czy tu? Nie no, tu liczę na to, że chochliki sobie poradzą. Tu można by było to rozpatrywać w ten sposób, że zaczarujemy. <laughs> No nie, no nic. A, tutaj oczywiście kulka. Ale nie, nie, chwileczkę. Może tutaj tak, no zrobimy pole manewru dla łuczników. Mhm. I teraz dopiero bijemy. Właśnie, gdyby tak się udało zabić, gdyby złolinek wypadł, byłoby idealnie. No, zabić się nie udało, także nawet o złolinku się nie możemy wypowiadać. Teraz się zastanawiam, cofać się? Nie, walczmy. Ta jednostka jest w tej chwili problematyczna i to bardzo. Tu oczywiście poczekamy, bo może się coś wydarzyć. Może ta jednostka na przykład podejdzie tu albo coś w tym guście. O, ta się tutaj podstawiła. Można by tu atakować po tej linii. Hmm. Gdyby ta jednostka zginęła, gdyby tu był złolinek, no to by było zupełnie inaczej. A tutaj zobaczcie, ktoś próbuje się dostać do moich łuczników. Ale może coś z tego wyjdzie. No na przykład takie coś. Bijemy. Tylko że teraz nawet jakby się złolinek pojawił, ale nie pojawi się, to to mi nic tu nie daje. Mhm. A coś chciałbym sprawdzić. Właśnie. To się już przeładowało? Chyba to. Nie wiem. Zobaczymy. Gdyż tutaj nie ma żadnego dostępu do tej jednostki, więc prawdopodobnie, przynajmniej coś takiego u Jarcika widziałem, że jak się rzuciło na jednostkę przeciwnika, to ona traciła ruch. Kupiała po prostu. Czyli tak, tutaj. Aha, i teraz <laughs> dostęp się pojawił. No dobra, wiemy. Chociaż jednego takiego paskudnika zabijemy. A węże zdążą zawrócić. No właśnie, pomyślmy. Nie, to ja raczej widzę to w ten sposób. Chociaż jeden niech padnie. Dobrze. Tutaj. Hmm, poczekajmy. Aha, to się przeładowuje. No tak, racja. Jeszcze trzy tury. Znaczy teraz dwie. Poczekajmy. Tutaj kopniemy, a co?
Węże wycofam. Chyba żeby dało się zabić, bo wtedy to by... Hmm. No to tak nie bardzo na chwilę obecną. Tutaj zrobimy taką ala blokadę, żeby ta jednostka musiała obchodzić tu albo tu. Natomiast tu nie ma szansy. No i to jest smutne. Wycofujemy się, ale jeszcze łucznicy mogą coś zrobić, chociaż podejrzewam, że to nie będzie zbyt silne. No tu poczekamy może. No właśnie, nie jest zbyt silne. A właśnie, jaki? trzynaście do czternastu. O, gdyby tak atak nastąpił tu, a jest to realnie możliwe, bo gdyż tylko dwa punkty ruchu, może być ciekawie. Tym razem chyba jednak strzelimy sobie tutaj. Aha. I co tu się wydarzy? To nie jest problem. Aha, to już jest koniec tej tury. Wow. Tu oczywiście nic nie zrobimy. Aha, to jeszcze jest nawet ta tura. O, teraz się tutaj coś dzieje. No myślę, że wampirki wytrzymają. Na razie jest wszystko ok, tak powinno być. Teraz tak, czary. Hmm, tu, tu, czy tu? W sumie ta jednostka troszkę zagraża, aczkolwiek to są nadal tylko dwa punkty ruchu. Hmm. Kto tu jest najgroźniejszy? Tu mogę za pomocą węża uderzyć. Dobrze, zrobimy to tak. Mhm. Zwolinek, dobrze, gdyby ktoś chciał obchodzić moje jednostki. Tutaj może poczekajmy. Tutaj. Coś takiego, czy coś takiego? Ja liczę na to, że wampirki może tutaj sobie poradzą, więc bijemy tu. Pięknie. Mhm. No nie, jednak przeliczyłem się, ale liczę jeszcze na atak węży i to taki bardzo solidny. Pięknie. Zwolinek, dobrze, ta jednostka jest otoczona. Po prostu bijemy. Mhm. Tutaj oczywiście nic. Eee, nowa tura. Właśnie, zależy mi na tym, żeby sobie rozbudować pewnego archika, a to oznacza, że musimy e, dobijać za pomocą czarów. I to się udało. Mm, jakiś artefakcik.
Zobaczmy, co to. Jeden z trzech kluczy, którymi można zamknąć czarną bramę od wewnątrz. To podejrzewam, że pozostali strażnicy mają również własne klucze. Przed następną bitwą będę musiał przemyśleć e, taktykę, bo wydaje mi się, że z elfami tak łatwo nie pójdzie. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym pokonamy armię elfów.